Peter Ahlmann, moja historia. Nazywam się Peter Ahlmann.
My name is Peter Ullman, and I'm a disciple of Jesus.
Jestem uczniem Jezusa.
Today I'm born again, and I will tell you my story now.
Dziś jestem narodzony na nowo. Opowiem wam teraz moją historię. Film Tima Carwena.
I was born in nineteen seventy, and uh, my parents were, were hippies, and uh, kind of uh, in the flower power movement there.
Urodziłem się w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym. Moi rodzice byli hipisami w ruchu Dzieci Kwiatów. Miałem jednego starszego brata.
I had one older brother, and uh, the way we grew up was uh, we had uh, drugs around us, and uh, there was a lot of like this, uh, what came with the flower power movement about free sex, and uh, yes, we had no boundaries as kids when we grew up.
Dorastaliśmy w otoczeniu narkotyków i tego wszystkiego, co wiązało się z ruchem Dzieci Kwiatów, swobody seksualnej i tak dalej. Gdy dorastaliśmy jako dzieci, nie stawiano nam żadnych granic. Mojego ojca nie widywałem zbyt często, był skłonny do przemocy.
My father, I didn't see so much. He was a violent man. He was uh, um, beating up my mother, and, uh, and I remember that we, I was very afraid of him.
Bił mamę i pamiętam, że bardzo się go bałem.
He went to prison uh, regularly, so we didn't see him so much.
Regularnie trafiał do więzienia, więc nie widywaliśmy go zbyt często.
And uh, so basically the, the main responsibility for our, our uh, uh, childhood was my mother.
Osobą, która najbardziej się nami opiekowała, była moja matka. Pamiętam, że jako dzieciak tęskniłem za ojcem.
As a small kid, I was always longing to have a father, somebody that loved me, I could trust.
Za kimś, kto by mnie kochał, komu mógłbym ufać.
And I remember my, my, my friends in school and so on, uh, that they, they have these uh, secure families, you know, mother, father, and grandparents.
Pamiętam, że moi koledzy ze szkoły mieli te bezpieczne rodziny. Matkę, ojca, dziadków. Ja tego nie miałem.
And I didn't have that. So I always felt a lack, something was missing inside of me.
Odczuwałem brak czegoś wewnątrz mnie.
My life as a very young boy started as, uh, I was searching for, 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 for something.
Jako młody chłopak poszukiwałem czegoś. Byłem poszukiwaczem i śmiałkiem.
I always been a searcher and, and an adventurer.
Ponieważ w dzieciństwie nie stawiano nam żadnych granic, częścią mojego życia były kradzieże.
And also the, the way we grew up, you know, there was no boundaries. So yeah, our par my parents were stealing and so on. So we, we didn't have these uh, strong rules how to live.
Bo nie było żadnych reguł odnośnie tego, jak należy żyć. Gdy miałem cztery lata, razem z bratem, który miał wtedy pięć lat, dokonaliśmy pierwszej kradzieży z włamaniem.
So me and my brother, uh, when I was four years old, he was five actually, we did our first burglary. We broke in in a, in a, in a, in a, in a basement actually, uh, in a house.
Włamaliśmy się do piwnicy, mieszkaliśmy wtedy w wielkim domu, w którym były mieszkania.
We lived in a, in a big house and many different apartments. And I remember when we came up with the bags to my mother, and how she said, no, not where we live.
Pamiętam, że gdy przyszliśmy do matki z torbami skradzionych rzeczy, powiedziała: nie, nie tu, gdzie mieszkamy.
So it's kind of a different <laughs> way to, for a kid to grow up.
Byliśmy więc wychowywani w trochę niestandardowy sposób.
And, and I remember one time I was about six years old, and, and I was in a room, and my mother was there and other people, her friends, and they, they pulled up a cup with some kind of drink inside, and they told me, this is poison, Peter.
Pamiętam, że gdy miałem około sześciu lat, byłem w pomieszczeniu, gdzie była moja matka i inni ludzie, jej przyjaciele. Oni wyciągnęli szklankę z jakimś napojem i powiedzieli mi: to jest trucizna, jeżeli to wypijesz, to umrzesz.
And when you drink this, you will die.
To kompletnie złamało moje serce.
That broke my heart, totally. And I felt uh, this fear of death, but also uh, this lack of trust for grown-ups, and, uh, and a lot of pain inside of me started to grow up there.
Poczułem strach przed śmiercią, ale też brak zaufania wobec dorosłych. Pojawił się we mnie ból, który zaczął rosnąć. Zacząłem odtąd szukać sposobów na uśmierzenie tego bólu.
And, and um, I was starting to, to find ways to kill that pain.
Zacząłem planować własną śmierć.
And uh, I started to plan my own death, actually. I failed one time to kill myself when I was a very young child.
Będąc jeszcze dzieckiem, podjąłem nieudaną próbę samobójczą.
And, uh, uh, it was a search.
To było jakieś poszukiwanie.
I started to spend time with older people, and they were they were drinking alcohol and, and doing drugs and, and so on.
Zacząłem spędzać czas ze starszymi ode mnie osobami, które piły alkohol, brały narkotyki i tak dalej.
So when I was nine years old, I, I actually started to get drunk for the first time.
Gdy miałem dziewięć lat, po raz pierwszy zacząłem się upijać.
And that continued uh, during the years, to have this search and these kicks in life, uh, to, to, to feel satisfaction.
I to trwało przez kolejne lata. Potrzebowałem poczuć kopa, aby czuć satysfakcję. Pamiętam, że odczuwałem pewnego rodzaju satysfakcję, kiedy coś brałem bądź piłem.
And also I felt, I remember also how I could feel the satisfaction by taking drugs or, or, or drinking something.
Dorastając, często się biliśmy z bratem.
Me and my brother were fighting very much when we grew up.
Ponieważ on był starszy, to zazwyczaj wygrywał.
Uh, so, and he was an older brother, usually he won, so I was in hospital <laughs> like pretty many times.
Wiele razy lądowałem z tego powodu w szpitalu.
I remember that I was watching these kung fu movies and I was inspired by Bruce Lee, and I wanted to learn how to fight.
Pamiętam, że oglądałem filmy kung fu i byłem zainspirowany przez Bruce'a Lee. Chciałem wiedzieć, jak się walczy i jak pokonać brata.
How can I beat up my brother? How can I protect my mother from my father when he comes and beat her up?
Jak mogę obronić matkę przed ojcem, gdy przychodzi i ją bije.
And, and so on.
To doprowadziło mnie do trenowania sztuk walki.
So that actually led me to start to train martial arts. When I was around twelve, thirteen years old, my mother decided to shape up actually.
Gdy miałem dwanaście trzynaście lat, moja mama zdecydowała się doprowadzić siebie samą do porządku.
But then me, both me and my brother were actually, we were, we were, we were full-time criminals.
Ale w tym czasie obaj z moim bratem byliśmy już przestępcami.
We were like, we were formed uh, to be um, addicts, to be uh, criminals, and it was very hard for us to change.
Byliśmy już w pełni uzależnionymi od substancji przestępcami. I bardzo trudno było nam się zmienić.
And my girlfriend's um, uh, father, he was also like a heavy criminal.
Ojciec mojej dziewczyny był recydywistą, popełniał wiele ciężkich przestępstw.
He was doing a lot of like heavy crimes. And so since I was a teenager, he took me under his wings, kind of, on and off, and actually started to raise me in many ways in this uh, way.
Gdy byłem nastolatkiem, on w pewien sposób przygarnął mnie pod swoje skrzydła i zaczął mnie w pewien sposób wychowywać.
And I, I kind of find a father I never had.
Znalazłem w nim ojca, jakiego nigdy nie miałem.
I started to uh, uh, join him also when he had this, uh, going to gather money.
Przyłączyłem się do niego, zacząłem przy nim zarabiać pieniądze. Byłem jego człowiekiem od wymuszeń, nachodziliśmy mieszkania, biliśmy ludzi.
I became like a kind of a torpedo with him, went up to apartments, beating up people. And I saw stuff I, uh, that was very uh, terrible to see.
Robiliśmy rzeczy, które były okropne. Gdy miałem dwadzieścia trzy lata, on został postrzelony w trakcie bójki i umarł.
When I was about twenty-three years old, actually, he got shot in a drug fight and he died. And I remember that also changed me inside, because I realized that this is the, the way I was living was not a good life.
To mną wstrząsnęło. Pamiętam, że dotarło do mnie, że sposób, w jaki żyję, nie jest dobrym sposobem życia.
It's just, and this, uh, I started to realize also soon it's my turn.
Zaczęło do mnie docierać, że na mnie też przyjdzie kolej.
My friends and, and uh, people you have in that world, you start to see them die from overdoses and, and violence and, and different things, accidents and so on.
Zacząłem widzieć, jak przyjaciele i różni ludzie wokół mnie umierają z przedawkowania albo wskutek przemocy, wypadków i tego typu rzeczy.
That's related to drugs, of course.
Oczywiście to miało związek z narkotykami.
So I really wanted to stop doing this uh, kind of uh, lifestyle.
Tak naprawdę chciałem porzucić ten styl życia.
I don't want to live that life anymore.
Nie chciałem już tak żyć.
I tried so many things.
Próbowałem z tym zerwać na różne sposoby, przeprowadzając się, idąc na odwyki.
I tried to move from places. I tried to go to rehabs. I tried, I was searching in different religions, actually.
Próbowałem też praktykować różne religie.
I was, I remember the Jehovah's Witness came to me and spoke, and I was thinking maybe that's for me, but it didn't work.
Pamiętam, że kiedyś przyszli do mnie świadkowie Jehowy. Pomyślałem, że może to jest dla mnie, ale to nie zadziałało.
I was looking at Islam, Hinduism, Buddhism.
Szukałem w islamie, hinduizmie, buddyzmie.
Nothing worked.
Nic nie działało. Brałem coraz więcej twardych narkotyków i cierpiałem na zaburzenia psychiczne.
I started doing more and more heavy drugs. I started to become mentally ill also, very paranoid, and, and, and because of all the drugs I was doing, I became very suicidal.
Z powodu tych narkotyków zacząłem mieć skłonności samobójcze.
I started to hate my life, but when I took the drugs, I felt like home.
Znienawidziłem moje życie, lecz gdy brałem narkotyki, czułem, że one mnie jakoś podtrzymują.
So it's just, my life just became a mess.
Moje życie się rozsypało.
I started to get these spasms in my hand, twitching and so on of amphetamines, and uh, so it was very visible also that I was a drug addict.
Zacząłem mieć tiki nerwowe będące skutkiem ubocznym amfetaminy. Było po mnie widać, że jestem narkomanem. Byłem bardzo wychudzony.
I was very, very skinny.
Oczywiście trafiłem również do więzienia.
Of course, I ended up in prison also. Um, I, the, the first time was because I ran away from military service, actually.
Początkowo wiązało się to z unikaniem służby wojskowej, spędziłem dwa tygodnie w więzieniu.
So I got two weeks, weeks in prison.
To było bardzo upokarzające, nazwano mnie dezerterem.
I was very uh, humiliated because they called me the, the, the deserter.
To była moja pierwsza odsiadka.
So it's, um, but that was the first one, and then uh, actually I got in prison another time also for uh, one year for just stupid stuff, violence and different things, to beating up some people, police officers and other things.
Później trafiłem do więzienia na prawie rok. Za przemoc i różne głupie rzeczy, jakie zrobiłem, pewnym osobom i policjantom.
So uh, I went to prison, and it was, uh, it was terrible.
Poszedłem do więzienia, to było okropne. Moich przyjaciół z przeszłości już nie było, oni wszyscy pomarli od tego wszystkiego i nie miałem już przyjaciół.
Most of my friends from the past were gone, died from O Ds, and, and you, you, you don't have friends anymore. You just, just going around and you, you don't know who to trust or where to live or why I'm living.
Nie wiedziałem, komu ufać, gdzie mieszkać, w ogóle po co żyję.
Or the only thing that kept me alive was the drugs.
Jedynym, co trzymało mnie przy życiu, były narkotyki. Brakowało mi czegoś wewnątrz.
Something was missing inside of me, and I was trying to find it all the time, to feel this peace inside of me, to, uh, to be satisfied with life.
Przez cały czas zmagałem się, aby odczuć wewnętrzny pokój, by nasycić się życiem. Ale tego nie było, miałem w sobie pustkę.
But it was gone. It was, it was empty space. And uh, guilt, shame.
Poczucie winy, wstyd. Było mi bardzo źle.
Uh, yeah, it was just, it was, it was bad.
Byłem bezdomnym.
It was very bad. I was a homeless man, thrown in by the social toilet to a shelter some nights.
Mieszkałem w schronisku. Nigdzie mnie nie chciano.
I was not welcome anywhere.
Zacząłem tracić zęby.
I started to lose teeth.
Wyglądałem jak wrak człowieka.
Uh, I looked like a wretch.
Ludzie oglądali się za mną na ulicy.
People looking at me in the streets, you know, and just I, I was so paranoid.
Byłem obłąkany.
I was some. I remember one time I was in a, in a bush uh, for two days, paranoid, just waiting to uh, for something to, to escape or run away from something.
Pamiętam, że kiedyś przez dwa dni chowałem się w krzakach, bo odszedłem od zmysłów i starałem się przed czymś uciec.
I beat up people without reason, you know, just because I thought they were uh, following me, or because I started to see and hear voices.
Atakowałem i biłem ludzi bez powodu, bo wydawało mi się, że mnie prowokują. Zacząłem słyszeć głosy.
And uh, in the end of the nineties or the beginning of two thousand, I was treated by uh, uh, one of the foremost specialists in psychiatry in, in Sweden, actually.
W roku dwutysięcznym leczyłem się u jednego z wybitnych szwedzkich specjalistów z dziedziny psychiatrii. Byłem w kompletnej rozsypce i myślę, że on uważał mnie za interesujący przypadek.
I was messed up, but I think he thought I was an interesting case. So he gave me medications, of course, and put different diagno- diagnoses on me.
Oczywiście przepisał mi leki i zdiagnozował u mnie różne choroby.
And, and uh, yeah, so in, in, in one point when I, when I started getting diagnosis, I felt like comfort in that, because then I knew, wow, that's the reason, that's the reason I'm so weird.
Gdy zostałem zdiagnozowany, poczułem się pewniej. Pomyślałem, wow, to jest właśnie przyczyna, dla której jestem taki pokręcony.
I got a room in a shelter uh, one night, and uh, in that shelter was a man, his name is Ingmar.
Dostałem pokój w ośrodku. W tym ośrodku był człowiek, który nazywał się Imar. On głosił tam Ewangelię.
He was preaching the gospel.
Był wierzącym w Jezusa Chrystusa.
He, he was a believer of Jesus Christ. I heard about him, and but, but for me it was more like those guys that believe in Christ, there was something must be wrong there.
Słyszałem o nim. Lecz w tamtym czasie myślałem, że z wierzącymi w Chrystusa musi być coś nie tak, bo jak można wierzyć w takie bajki?
How can you believe in that kind of fairy tales? But one night it was my turn, and uh, I remember when he was knocking on my door.
Pewnej nocy przyszła kolej na mnie. Pamiętam, że zapukał do moich drzwi.
I was very paranoid, and I can remember I was like reacting, who's there?
Byłem paranoicznie zalękniony. Kto to może być?
Something's okay.
Ale otworzyłem.
But then I opened the door, and this man was standing outside the door and said, I, God told me to pray for you, Peter.
Na zewnątrz stał ten właśnie człowiek i powiedział: Bóg powiedział mi, żebym się o ciebie modlił, Peter.
And I was like, really?
Ja na to, naprawdę?
<laughs> So something was like, I haven't, I haven't heard that this way before.
Nigdy wcześniej czegoś podobnego nie słyszałem.
And I told, yeah, you can do that, because I needed something.
Powiedziałem mu, tak, możesz to zrobić, bo ja czegoś potrzebuję. A potem on powiedział, Bóg mi powiedział, żebym się z tobą przeszedł na spacer.
And, but then he told me that God told me to go out walking with you in a park. And I said, yes, let's take a walk.
Powiedziałem, no dobrze, to przejdźmy się.
And I remember how I started to talk with this man, and I was telling my story, how I grew up, and I was a hurt person, and how I hated my parents.
Pamiętam, że z nim rozmawiałem, opowiadałem mu historię mojego dzieciństwa. Mówiłem mu o tym wszystkim, o tym, że nienawidzę moich rodziców, nienawidzę ludzi, którzy mnie skrzywdzili, nienawidzę siebie samego.
I hated the people that hurt me, and I, I hated myself. And, uh, and I was complaining.
Narzekałem, byłem bardzo rozgniewany, byłem wściekły na to, co mnie spotkało, a on mnie słuchał.
I was very angry and agitated about the world and everything. And, and he was listening to me.
Po chwili jednak powiedział, Peter, wysłuchałem twojej historii, ale chcę ci coś powiedzieć.
But after a while he said, Peter, I heard the story now, but I want to tell you something. And he told me the problem was sin, that I needed Jesus Christ in my life.
Powiedział mi, że problemem był grzech i że potrzebuję w moim życiu Jezusa Chrystusa, który jest jedyną drogą dla wszystkich ludzi na tym świecie.
That's the only way everybody in this world. And I felt something was hitting me in the, in the heart.
Poczułem, jakby coś przeszyło moje serce.
I Knew something's here.
Wiedziałem, że coś w tym jest.
And then he started telling me his story, how he got saved.
On zaczął opowiadać mi swoją historię, to jak został zbawiony.
And it was just an amazing story, how he, how he met the Lord.
Niesamowitą historię tego, jak spotkał się z Panem. Ja bardzo dobrze radziłem sobie z rozpoznawaniem kłamców i wiedziałem, że ten człowiek nie kłamie.
And I, I, I was good, very good at detecting liars. And I could see this man was not lying.
To, co mówił, było albo kompletnym obłędem, albo prawdą.
Either, either he was totally insane or it was truth. And I could see <laughs> this man was, he had it, he found it, he had a peace.
Ten człowiek miał to, znalazł to, miał w sobie pokój.
He was, he had these things I've been looking for my whole life.
Miał w sobie to, czego szukałem przez całe moje życie. Pamiętam, że słuchałem jego historii i podnosiła się we mnie jakaś nadzieja.
And I remember uh, I was listening to his story and I felt some kind of hope was stirring up in me.
A wtedy on powiedział: teraz, Peter, pomodlę się o ciebie.
And, uh, and then he said, now I'm gonna pray for you, Peter.
Kiedy położył na mnie swoje ręce, coś na mnie zstąpiło.
And when he laid hands on me, something just came over me. A, a huge peace just came over my body.
Na moje ciało spłynął pokój. Pamiętam, że wybuchnąłem płaczem, zalałem się łzami.
And I, I remember how I started to broke down in tears, start crying. I haven't done that for a long time.
Nie robiłem tego od dawna.
That, that part of my, me was so uh, dead somehow.
Ta część mnie była w pewien sposób martwa. To, co wiąże się z uczuciami i łzami.
The feelings, all the tears, all the, it was just, it's just uh, my heart was like stone.
To się stało niczym kamień, ale jakoś się roztopiło.
Uh, and but that melted somehow inside of me, and he prayed for me.
Modlił się o mnie. Tamtej nocy nie przyprowadził mnie do Chrystusa, ale uświadomiłem sobie, że potrzebuję tego, co ma ten człowiek.
He did not lead me to Christ that night, but I realized then what that <laughs> man has. I need.
Umieram bez tego.
I'm dying. I realized I will die.
Bez tego zginę. To doprowadziło mnie do szukania Chrystusa.
So that led me into a pursuit of Christ.
To poszukiwanie doprowadziło mnie do kościoła luterańskiego w pewnej miejscowości w Szwecji.
And eventually I came to a Lutheran church actually in, uh, in, in, in a city called Malmö in Sweden.
Oni mnie przyjęli z miłością, przytulili mnie i nawet wyznaczyli mnie, co nie do wiary, do zbierania kolekty.
And they welcomed me with love. And they gave me a hug. And they even put me, I wasn't a believer, as an usher in the church. I was a thief, and I suddenly I'm gonna collect <laughs> money, collect money for the church.
Byłem złodziejem, a tu nagle miałem zbierać pieniądze od ludzi z kościoła.
But I did not become a believer because I wanted to be real.
Ale nie stałem się członkiem kościoła, bo chciałem czegoś realnego, chciałem uwierzyć w Jezusa Chrystusa, lecz nie wiedziałem jak.
I wanted to believe in Jesus Christ, but I did not understand how.
Dzisiaj wiem, że chodzi o decyzję, by Jemu zaufać.
Today I know it's a decision you trust him. But I went to an older man in the church and I told him, I want to become like you.
Poszedłem do pewnego człowieka w kościele i powiedziałem mu: chcę być jak ty, chcę stać się wierzącym.
I want to become a believer. What can I do? And he said to me, Peter, there's a promise in the Bible, and it says, those that knock on his door shall be open for.
Co mogę zrobić? A on odpowiedział mi: Peter, w Biblii jest obietnica, że otworzą tym, którzy pukają do jego drzwi.
And I took that like a child, literally.
Ja potraktowałem to dosłownie.
And I went out, that church was a big steel gate.
Podszedłem do wielkiej stalowej bramy kościoła, stanąłem przed tą bramą, zakołatałem i powiedziałem do Boga: Boże, wpuść mnie.
And I went out and I knocked on that gate. And I just told God, let me in. And then something inside me, I realized what the problem was.
I wtedy nagle uświadomiłem sobie, na czym polegał problem.
I was terrified because I realized that uh, I had so much guilt, I had so much shame, I had so much failure, failure.
I to mnie przeraziło. Uświadomiłem sobie, że obciąża mnie ogromne poczucie winy, wstydu i porażki.
I have done things I'm not proud about at all.
Robiłem rzeczy, które w ogóle nie były powodem do chluby.
I need to be forgiven. But I, I, I realized as a believer God is real and He exists.
Potrzebowałem przebaczenia. Wierzyłem, że Bóg jest realny, że istnieje, ale wiedziałem, że gdy Go spotkam, to umrę.
But when I meet Him, I will die.
Nie mogę się do Niego zbliżyć, bo jestem tak brudny.
I cannot be close to Him because I'm so dirty. But I realized what was wrong.
Zdałem sobie sprawę, że potrzebuję przebaczenia, bo gdy spotkam się z Bogiem, to On natychmiast mnie zabije.
I needed, I needed to be forgiven. But I was terrified. I was terrified if I meet God, He will kill me instantly.
Po prostu zginę.
I will be, I will be perishing.
Podjąłem decyzję, że pójdę do domu, położę się na moim łóżku.
Uh, but I took a decision. I want to go home, lay down in my bed in my room, and there was a collective with other people.
Tam była pewna grupa ludzi i zaproszę go.
And I will invite I I will tell him, come now.
Powiem mu, przyjdź teraz, bo mam już dość czekania.
I was sick and tired of waiting. So I went back home to my bed and I told God, God, come.
Poszedłem do domu, położyłem się na łóżku i powiedziałem do Boga, Boże, przyjdź. I wtedy coś przyszło do mojej głowy i przepłynęło przez całe moje ciało.
Boom! Something came to my head, flushed through my body. It was just the most beautiful, amazing feeling I felt in my whole life.
To było najbardziej cudowne, zdumiewające uczucie, jakiego doświadczyłem w całym moim życiu.
I felt like better than drugs ten times over.
Czułem się dziesięć razy lepiej niż po narkotykach.
And I just stood up and I felt I was shining my whole body.
Wstałem i czułem, że całe moje ciało jaśnieje i wykrzyknąłem, jestem zbawiony.
And I screamed out, I'm saved! And I felt the forgiveness of sin. I, I felt forgiven.
Czułem, że mi przebaczono.
It was an amazing feeling.
To było niesamowite uczucie.
And I remember I ran out and I collecting, and people, of course, thought I lost my mind.
Wybiegłem z tego miejsca, gdzie byli ludzie.
I was forgiven.
Oni sądzili, że oszalałem.
And this huge burden that has been on me since a kid, yes, was gone.
Otrzymałem przebaczenie i ten ogromny ciężar, który przytłaczał mnie odkąd byłem dzieckiem, zniknął.
I felt the missing puzzle piece inside my body just came to place.
Czułem, jak wewnątrz mnie na miejsce powraca ten brakujący element.
Boom. Suddenly, I had this amphetamine spasms also, like I do this twitching because I was doing drugs.
Bum. Nagle ten skurcz mięśni twarzy wywołany amfetaminą ustąpił.
It just stopped like that. It was gone.
To się stało w mgnieniu oka.
It's like in a, in a speaking moment, I felt new, renewed in my body.
Czułem, że moje ciało się odnawia.
Uh, I felt I could breathe.
Czułem, że mogę oddychać i że jaśnieję.
I felt I was shining, and, and I was forgiven.
Przebaczono mi. I w tym momencie uświadomiłem sobie, że to jest klucz dla każdego.
And I realized at that point that this is the key for everybody.
Potrzebujesz przyjść do Jezusa Chrystusa i poddać Mu całe swoje życie.
You need to come to Jesus Christ and give your life surrender. And you just need to invite him.
Potrzebujesz Go tylko zaprosić, a On przyjdzie i ci przebaczy.
Come, and he will come and he will forgive you, and he will renew your mind.
Odnowi twój umysł i uwolni cię.
He will set you free.
Ale to musi wyjść z twego serca.
And uh, but it needs to come from your heart, because God is waiting for this.
Bóg na to czeka. To doprowadziło mnie do nowego życia.
And that led me into a, to, to a new life, an amazing life.
Do niesamowitego życia.
Uh, I remember how it began, how I, uh, from not even be able to read a book in a, in a good way.
Pamiętam, jak nie byłem w stanie czytać książki. Nie potrafiłem się na niczym skupić przez czas dłuższy niż kilka sekund.
I could ne- never focus on things more than a few seconds. And I always, I was A D H D times ten.
Miałem A D H D razy dziesięć.
<laughs> Suddenly I was just, I could lay down for hours and read the Bible, and I was just, it was just amazing how I, I, I found, I found my place in life and how it just, how things are supposed to be.
A teraz mogłem przez godziny leżeć na łóżku i czytać Biblię. Ta zmiana była niesamowita. Odnalazłem moje miejsce w życiu. Zrozumiałem, jak powinienem funkcjonować. Po raz pierwszy w życiu wróciłem do domu i spotkałem mojego prawdziwego ojca.
For the first time in my life, I came home and I met my true father. I actually got baptized in water, fully immersed on my own faith.
Zostałem ochrzczony w wodzie przez pełne zanurzenie, na podstawie mojej wiary.
And that also changed a lot of things in my life.
To wiele zmieniło w moim życiu.
Uh, I was felt I was set free from a lot of things.
Zostałem uwolniony, bo przedtem żyłem w grzechu, od którego nie mogłem się uwolnić.
I was living in sin I couldn't break with. I was filled with the Holy Spirit and I started speaking new tongues.
Zostałem napełniony Duchem Świętym i zacząłem mówić nowymi językami.
But that changed my life. I got a new prayer language. I got this, I felt empowered by the Holy Spirit from inside.
To zmieniło moje życie, zyskałem nowy język modlitwy. Od wewnątrz czułem moc Ducha Świętego.
And I met my wife, Camilla, and uh, we got uh, like we got married, and, and yes, a new life began.
Spotkałem Kamilę i pobraliśmy się. Zaczęło się nowe życie.
But then I came to a point also eventually when I felt like there must be more, because uh, we didn't make disciples in a way I could see in the Bible.
Potem doszedłem do miejsca, w którym powiedziałem sobie, że musi być więcej. Bo nie czyniliśmy uczniami tak, jak jest to zapisane w Biblii.
But then I came to Denmark.
Pojechałem do Danii, zostałem tam przeszkolony przez parę dni i wróciłem do Szwecji.
I got trained and um, uh, for a few days, and I came back to Sweden, and we uh, we started to, to, to go out and make disciples, do something we call a kickstart, kickstarting people.
Zaczęliśmy tutaj rozwijać się w czynieniu uczniów. Zaczęliśmy to nazywać Kickstartem i kickstartować ludzi. Zaczęliśmy tworzyć live teamy, podróżować i dzisiaj jestem tu, gdzie jestem.
Uh, we started to uh, build up teams, we started to travel around, and, um, and here I am today, an amazing, in an amazing way, uh, making disciples all around the world, planting churches, house churches, building networks, uh, casting out demons, baptizing people, uh, healing the sick, and then teaching others all around the world to do the same, all around the world, full time for the Lord.
To, co się dzieje, jest niesamowite. Na całym świecie czynimy ludzi uczniami, zakładamy kościoły, kościoły domowe, budujemy sieci, wyrzucamy demony, chrzcimy ludzi, uzdrawiamy chorych i nauczamy. Wszędzie na całym świecie czynimy to samo, na całym świecie, w pełnym wymiarze czasu dla Pana. W moim starym życiu byłem człowiekiem skłonnym do przemocy i widzę, jak to się zmienia.
I was very violent in my old life, and, and this was also uh, something I felt changing. The love for people came, because, I was, I was a boxer, I was beating up people, I always wanted revenge, I felt this hate, and, and, and even though I was terrified, I always like, uh, the way of sol- solving conflict was to punch someone in the nose or something.
Przyszła do mnie miłość do ludzi, Byłem bokserem, biłem ludzi i zawsze chciałem się mścić. Czułem nienawiść, która była silniejsza niż strach. Sposobem na rozwiązanie konfliktu było dla mnie walnięcie kogoś pięścią w twarz.
But today I'm giving the devil a bloody nose instead, and that's amazing to see this.
Dzisiaj walę w nos diabła. Niesamowicie jest to widzieć. Parę lat temu przyjechaliśmy do Uppsali, gdzie mieszkamy teraz.
A few years uh, after we came to Uppsala, uh, where, where we live now, uh, when I was going to Bible school in Denver, I was actually given an offer from a, from a media company uh, that's working with the highest politicians in every city in, in Sweden to make uh, media products for them and so on.
Chodziłem tutaj do szkoły biblijnej. Złożyłem podanie o pracę do firmy z branży mediów. To firma, która pracuje przy swoich projektach z najwyższej klasy profesjonalistami. Zaoferowano mi pracę w tej firmie i ja tę ofertę przyjąłem.
And they offered me work there, and I took it, and that actually changed my life in many, many ways.
To zmieniło moje życie pod różnymi względami.
Uh, I could, uh, I could settle up with the debts I had from my old life.
Udało mi się spłacić długi, które zostały mi po moim starym życiu.
Um, and I remember also how when, when they gave me a, like a brand new Mercedes, you know, I was working in this company, and they gave me a high salary, uh, they gave me free telephone, free gym card.
Pamiętam, kiedy dali mi nowiutkiego Mercedesa jako auto firmowe. Dali mi wysokie wynagrodzenie, darmowy telefon, kartę sportową i dwa razy do roku wypad do Miami.
We went, went for a kickoff two times a year to Miami.
To było dla mnie zetknięcie się z nowym stylem życia, o jakim nigdy nie marzyłem.
My, my came into this like, like a, a totally new level of lifestyle, and that I never dreamt about ever, because I was like a bum, homeless.
Nigdy w życiu o tym nie marzyłem, bo byłem włóczęgą, bezdomnym. A tu nagle siedzę ubrany w garnitur i rozmawiam z kluczowymi ludźmi w różnych miastach w Szwecji.
And suddenly I was up there, sitting there in a suit, you know, speaking with the highest politicians in different cities in Sweden, just from the bottom up to the top.
Z dna na sam szczyt.
And this is the only one I can get glory for this is God, you know.
Jedynym, któremu oddaję za to chwałę, jest Bóg, ponieważ On wziął coś, co było niczym i posadził to na szczycie.
It's only God can, because he took something was nothing up there. And I was sitting in this meeting sometimes, I was thinking, how is this possible?
Czasem siedziałem w tej firmie i myślałem, jak to możliwe?
Because they had no idea.
Bo oni nie mieli pojęcia. Spotykam dzisiaj ludzi, o których wiem, skąd pochodzą.
People I meet with today have no idea where I come from.
Ja pochodzę znikąd.
I came from nothing. You know, I came from a, like a drug addict family.
Wychowałem się w rodzinie narkomanów. Nie miałem żadnego wykształcenia, stałem się bezdomny.
I had no educations. I became a homeless guy. I was in the bottom of society.
Byłem na dnie społeczeństwa, byłem nikim.
I had, I was nothing.
A on zabrał mnie na sam szczyt i byłem tam przez pewien czas.
So he took me up to the top. But then when I was there for a while, and, and thing, then I was God gave me a choice to serve him full time.
Ale potem Bóg dał mi możliwość, bym służył Mu w pełnym wymiarze czasu. Przez te wszystkie lata widziałem wiele cudów.
On this journey, I've seen a, a lot of miracles, and you can see that also on our YouTube channel, for example.
Możecie je oglądać na naszym kanale na YouTubie.
We have recorded more than four thousand people live in different things they get healed from.
Mamy tam krótkie filmy z każdego miejsca, dokąd jedziemy, historie o uzdrowieniach z różnych chorób, ale myślę, że największym cudem jest, gdy ktoś przychodzi do Chrystusa.
But I think the greatest miracle is when you see someone come to Christ. And uh, I remember the, the, the day the Lord told me to go to my father and give him the gospel about three and a half years ago, and how I did that in the time of God.
Pamiętam dzień, w którym Pan powiedział mi, żebym poszedł do mojego ojca i podzielił się z nim Ewangelią. Około trzy i pół roku temu. Gdy to zrobiłem, mój ojciec się rozpłakał i oddał swoje życie Jezusowi Chrystusowi.
And my father broke down in tears, gave his life to Jesus Christ, repented, asked me, Peter, what's gonna happen to me now?
Nawrócił się i zapytał: Peter, co teraz ze mną będzie?
And I told him, now you're gonna get baptized.
Powiedziałem mu: teraz będziesz ochrzczony.
thirty minutes later, I baptized my own father in Jesus Christ.
Ochrzciłem mojego ojca w imię Jezusa Chrystusa.
That's a miracle.
To jest cud. Pamiętam, gdy moja matka przyszła do Chrystusa.
I remember when my mother came to Christ, and uh, he, the Lord told me, let your wife come here and speak to your mother now.
Pan powiedział mi, żebym powiedział mojej żonie, aby porozmawiała z moją mamą.
And she did that. And the day after, my mother has come to Christ.
Ona to zrobiła i tamtego dnia moja mama przyszła do Chrystusa.
And I baptized my own mother also.
Ochrzciłem również moją mamę.
I've seen people with broken legs get healed, arms, heads, th- things, people have tumors that have been gone suddenly, and a lot of things have been uh, miraculous in an amazing way.
Widziałem, jak ludzie ze złamanymi nogami byli uzdrawiani. Widziałem uzdrowienia ze złamania rąk, znikały guzy. Widzieliśmy wiele cudów. Wspaniale było widzieć, jak wieści o tym rozchodziły się wśród rodzin.
It's, it's beautiful to see this, how the rumor spread through families about this, households coming to Christ, uh, in an amazing journey.
Całe domy przychodziły do Chrystusa. Ale wciąż tym, co najbardziej mnie zdumiewa, jest to, gdy ktoś przychodzi do Chrystusa.
But still, What amazed me the most is when somebody comes to Christ.
Gdy przeżywasz swoje życie jako uczeń Chrystusa i powoli twoje serce się zmienia, to widzisz, że tym, co najważniejsze, jest wieczność.
When you live, live this life as a disciple and slowly your heart changes and you see that eternity is what's most important. That's what really matters in long term.
W długim okresie czasu to właśnie najbardziej się liczy.
Today I have friends all around the world, in so many countries.
Dzisiaj mam przyjaciół na całym świecie, w tak wielu krajach.
I travel, I'm almost never in Sweden.
Prawie nie ma mnie w Szwecji, podróżuję po świecie, czyniąc uczniami i ucząc innych czynienia tego samego.
I travel around just making disciples, and we teach them to do the same. And we, we have this close fellowship with people and a love in the heart.
Mam bliską społeczność z ludźmi.
And we, and it's just so beautiful to see how great God is.
Tak wspaniale jest oglądać to, jak wielki jest Bóg.
He's a mighty God and He loves us so much.
On jest potężnym Bogiem i tak bardzo nas kocha.
My life is a miracle.
Moje życie jest cudem. Rząd wydał mnóstwo pieniędzy na moje życie, żeby mnie zresocjalizować, ale nic nie zadziałało.
The government spent a lot of money on my life to rehab me, and nothing worked. I tried everything. It didn't work.
Próbowałem wszystkiego, ale to nie działało.
But when I came to Jesus Christ, to God, the, living, the only living God, I was set free.
Ale gdy przyszedłem do Jezusa Chrystusa, do Boga, nawet nie wiedząc, czy jest Bóg, zostałem uwolniony.
My life is a miracle. That's a living proof for you as atheists out there that actually God is real.
Moje życie jest cudem. Jestem żywym dowodem tego, że Bóg jest realny.
It's something in our D N A as people that we know there is something more.
W naszym D N A jako ludzi jest coś takiego, co mówi nam, że jest coś więcej, że powinniśmy mieć relację z Bogiem, chodzić z Bogiem, przyjaźnić się z Bogiem, być zjednoczonymi z Bogiem.
We are supposed to, to have fellowship with God, walk with God, be friends with God, be united with God. Everybody's looking for something.
Każdy czegoś szuka. W seksie, narkotykach, rock'n'rollu, nowym samochodzie, domu, nowej żonie.
They try through sex, drugs, rock and roll, buy a new car, house, change wife.
Nie ma znaczenia, czy ktoś jest multimilionerem, czy bezdomnym.
Look around you. It doesn't matter if it's a multimillionaire or it's a, it's a homeless person.
Każdy szuka tego brakującego elementu.
Everybody's looking for the missing puzzle piece.
Bóg mieszka we mnie, On stworzył wszechświat.
God lives inside of me, the creator of the universe.
Uczynił to wszystko i postanowił uczynić mnie swoją świątynią.
He made it all. He decided to make me his temple.
On chce zamieszkać z nami, chce przechadzać się pośród nas, chce chodzić z tobą.
He wants to live there. He wants to dwell among us. He wants to walk with us. He walk, he wants to walk with you.
Czeka na to, aż podejmiesz kroki.
He's waiting for you to take these steps. I, I, I plead to you, please come.
Błagam cię, proszę, przyjdź do Niego, nie zwlekaj. Jutro może być za późno, a nawet za parę minut może być za późno.
Don't wait. You can be too late tomorrow or in a few minutes.
Jeśli umrzesz bez Chrystusa, będziesz na wieki zgubiony.
If you die without Christ, you'll be lost forever.
Proszę, przyjdź do Chrystusa.
Please come to Christ.
Proszę, dzisiaj żyję po to, żeby dzielić się z ludźmi Ewangelią.
Please. I live for this today, to give the gospel to people, preach to them.
Proszę, zrób to, to jest ważne, potrzebujesz to zrobić.
This is important. You need to do this.
To dla ciebie.
It's for you. I don't care if you're a Buddhist, if you're a drug addict.
Nie obchodzi mnie, czy jesteś buddystą, czy narkomanem.
Christ is for all nations, all people, and there's only one way to heaven.
Chrystus jest dla wszystkich. Jest tylko jedna droga do nieba.
And you just need to come to that point when you surrender and you give everything to Him.
Potrzebujesz dojść do miejsca poddania się i oddania Mu wszystkiego. Jezus powiedział nam, abyśmy szli i czynili uczniami wszystkie narody.
Jesus told us to go out and make disciples of all nations.
Jesteś powołany, aby dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu być naśladowcą Jezusa Chrystusa.
twenty-four hours a day, seven days a week, you're called to be a follower of Jesus Christ. When you find that life, things change.
Gdy odnajdujesz to życie, wszystko się zmienia.
The result is that people are looking into life and they recognize Christ in you.
Teraz ludzie szukający życia rozpoznają Chrystusa, który jest w tobie. Twoje życie staje się świadectwem i czymś, co ich przyciąga.
And you, your life becomes a testimony and attraction.
Oni widzą, że znalazłeś tę piękną perłę.
They see you coming with this beautiful pearl. You found a treasure in the field and, and you sold a treasure to buy this pearl.
Znalazłeś skarb zakopany na polu i sprzedałeś wszystko, aby nabyć to pole.
You come, it's shining, and people see that in your eyes and they want to have it.
Ludzie widzą ten blask w twoich oczach i chcą mieć to, co ty. To be continued. Ciąg dalszy nastąpi.
To be continued.